Dzień dobry, moi drodzy, witam was we Vlogmas dwa tysiące dwudziesty czwarty. Boże, powinno być trrrm. Vlogmas dwa tysiące dwudziesty czwarty oficjalnie otwarty. Słuchajcie, na dzisiaj mamy bardzo fajne plany. Chciałabym też z wami pogadać, ale to później, słuchajcie, bo zegar tyka, a my po prostu mamy bardzo dużo planów razem z wami, więc musimy szybko jechać. Jadę właśnie teraz po Natalkę, jedziemy do fryzjera i później wam wszystko powiem. Dobra, jesteśmy w Natalii, czekamy pod jej domem. Właśnie widzę, że chyba ona zaraz wychodzi. Jedziemy, żeby mnie uczesać, potem idziemy na makijaż, a w ogóle Natalia nienawidzi suszyć moich długich włosów. Suszy je z dwa razy w tygodniu i nienawidzi tego robić. Czekajcie, idzie, zaraz jej powiemy, że są vlogmasy i ma taki challenge, że od pierwszego do dwudziestego czwartego musi czesać mnie. O, drzwi zamknięte. Dzień dobry.
Siema.
Zaczęłam już vlogmasy. No proszę się nie odwracać. I jest taki challenge, nie? Masz, że bo wiesz, od, od pierwszego do dwudziestego czwartego są vlogmasy, nie?
No. Mhm.
I jest taki challenge, że codziennie będę do ciebie przychodziła, będziesz robiła nową fryzurę, inną fryzurę.
O Jezu, <laughs> okej.
Nie no, możesz powiedzieć szczerze, że no nie chcesz. Mówię, zrobimy...
Jak znajdę miejsca w grafiku.
Nie, no, nie no. Śmieję się, bo wiesz, że nie nienawidzisz suszyć moich długich włosów.
A przestań.
No.
Dobrze, że to do kolan nie zrobiłaś.
A, dobry pomysł, skorzystam.
<laughs> Nie.
Oczywiście, gdzie jesteśmy? W salonie stylista. Uwaga, patrzcie na moją fryzurę. Jaka jest, ale dzisiaj myjemy i robimy typowo proste do tej sesji, bo nie będziemy kombinować. Myślę, że proste takie będą pasować do wszystkiego, do każdej pozy i tak dalej. Jakieś, bo nie wiem, czy fale może. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale no, na razie myjemy.
A jakie masz stylizacje, to jeszcze ważne jest.
Pokażę ci, jakie są zdjęcia. No bo ja z Filipem dzisiaj, nie? Pokazuję go. Znaczy się, nie dzisiaj, tylko film będzie pierwszego grudnia.
Vlogmasa, tak? Nagrywasz?
Tak, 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 już jest vlogmas.
No to, no to tak. No to tym bardziej dziewczyny muszą mieć falę, a na następny.
Ale na każdym zdjęciu są proste. Patrzcie, takie inspiracyjne zdjęcia. Takie inspiracyjne.
No to dzisiaj zrób sobie proste, a na następny zrób sobie falę, bo naprawdę sztos będziesz wyglądała włosach.
No i trochę z futerkiem też będzie. Trochę takich fotek futerkowych, ale to w sensie będą już takie. Z tym białym futerkiem z mojego sklepu, z Laqruelli. Oliwka ma czekoladowe, one są już niedostępne, ale ogółem zapraszam bardzo na mój butik. No to co? Chyba proste zrobimy, tak mi się wydaje. No i wyszło, jak wyszło, proste, piękne, jak zawsze. Ja uwielbiam mieć takie, wiecie, wygładzone mocno. W salonie stylisty po prostu mam taki olejek specjalny i on tak pięknie mi tutaj u nasady wszystko wygładza. Słuchajcie, trzynasta piętnaście mamy makijaż, jest jedenasta czterdzieści dziewięć. Wiem, że Ewelinka ma dwóch synów i bardzo chciałam im kupić jakieś zabawki czy coś na Mikołaja po prostu. Ale powiedziała, że nie, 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 że mam się puknąć w głowę oczywiście, że żadnych prezentów, ale ja się uparłam, że i tak chcę prezent i tak, więc słuchajcie, ona powiedziała, bo my idziemy do Morąga, tam nie ma Dealza. Wysłała mi zdjęcie chipsów jedynie i one są tylko w Dealzie. Właśnie jej chłopaki bardzo lubią to jeść, także moi państwo, jedziemy do Dealza. Dobra, słuchajcie, te chipsy wyglądają tak i obojętnie jakie smaki, także... Ta, ojej!
To to za wariat na to siebie.
Patrzcie, za o trzynastej piętnaście właśnie się z tą panią widzimy.
To nie dla mnie, to dla mojego dziecka.
Ale o trzynastej piętnaście się widzimy na makijażu.
Tak, mam jeszcze dwie panie po drodze na usta.
No wiem, a ja robię zakupy, bo jadę na sesję zdjęciową.
A do zobaczenia za dwie godziny.
Do zobaczenia za dwie godzinki.
Buzia.
<laughs> To była Betty od makijażu, słuchajcie, to są takie chipsy i musimy je nakupować. Dobra, słuchajcie, najpierw torba, ale nie wiem, czy ona ma dwóch synków, czy jednego. Nie zapytałam się, wydaje mi się, że ma dwójkę, ale może po prostu weźmiemy jedną torbę i tam napchamy tego wszystkiego, największą jakąś torbę. Wydaje mi się, że ta jest większa od tej, nie? Ta jest taka większa. Bierzemy tą, jak coś dokupimy jeszcze jedną, bierzemy tą. Ale w ogóle śliczna jest. I tararara, Boże, my tam niedługo w te alejki w następnych vlogmasach będziemy wchodzić. I to nie tylko oczywiście w Dinzie, ale tutaj patrzcie. No nie no, dla mojego Diora ubrania. Ale to w następnych vlogmasach idziemy, nie patrzymy się, idziemy. Dobra, mam te chipsy i to chyba było to, Takis, tak? Czekajcie, tak, to było Takis. A to są takie małe? A nie ma takich dużych? Słuchajcie, poczekajcie. Tam nie ma. Nie ma. Nie ma, albo jestem ślepa. One takie małe są. Chociaż na zdjęciu też były takie małe. No dobra, bierzemy je. Ile ich tutaj jest? Jest tylko jeden smak. Pisała, że obojętnie jaki smak. Bierzemy wszystkie, jakie są. Tu jeszcze znalazłam takie dwa fioletowe, więc bierzemy fioletowe. Patrzcie, ile tego mam. Ja nie wiem, czy to mi się zmieści do tej torby jednej w ogóle. Będzie wypchana cała tymi chipsami <laughs> najwyżej. Dobra, święty Mikołaj Kinia dla chłopaczków mojej pani fotografki. Zrobiony cała siata. Cała siata tych chipsów. Mam nadzieję, że się ucieszą. Jeszcze gdzieś tam poznajdowałam właśnie takie fioletowe. Cała jest gotowa. Wróciłam, ale byłam na włosach i od razu byłam na makijażu. Jak ci się podoba makijaż?
dziesięć na dziesięć.
Ładnie, ale ładnie mi pomalowała. Co tak naturalnie?
Co?
No co? No co tak naturalnie, nie?
Mordeczko, ty masz yy, na trzynastą.
Ja dzisiaj pranki robię na ludziach, a ty co? Słuchajcie, wróciłam do domu, ale ja widzę, że mój chłop tutaj robi ostre porządki. Powiedziałam, że będę za godzinę. Idziemy zobaczyć na górę. Tutaj stoi manekin. Nie, no, no jest posprzątane chyba. Tu proszę bardzo. To są moje ze starego mieszkania, ale my będziemy dekorować kiedy indziej. No dobra. Tu jest posprzątane łóżko, tam nie jest posprzątane i to, to są moje, słuchajcie, paluchy chlebowe, batoniki bez cukru i tak dalej. A to doktor widzi, to nie wiadomo, który dobry, który niedobry. Filip sobie wszamał jakieś ciasteczka, pozostawiał sobie te. Dobra, dobrą ocenkę mu damy. Dobra, on chyba się tutaj szykuje na sesję, słuchajcie, on szykuje outfity swoje. Co się stało?
Wieczorem, gdy ty już spałaś, wleciały takie krasnoludki na pokój.
No. No.
Powiedziały, że koniec telewizji i pilot za łóżko.
Aha. I gdzie jest ten pilot teraz?
No właśnie nie ma go.
Aha, ale to krasnoludki zrobiły, tak? Nie ty?
Tak, tak, tak.
To może te od świętego Mikołaja już idą. Te, wiesz, te z Mikołajek. To może one już przyszły.
No, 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 możliwe, że chciały do buta coś dać i kazały zgasić telewizor, wiesz?
Ale buty mamy na dole, kochanie.
A wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Że jeszcze wszystkie jednorazówki, które były tutaj schowane, Wszystkie wywaliły za łóżko.
No i dobrze, to zakaz palenia ci dały.
No. Ale na szczęście na te zużyte trafiły.
Bardzo dobre krasnoludki. Dobra, słuchajcie, jestem już u Betty, którą <laughs> spotkaliśmy dwie godzinki temu i nie wiem, jaki makijaż. Powiedziałam, Betty, robimy to co zawsze. Ja lubię mocny kontur, coś tam na oku, ale tak nie za mocno, aby było. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Znaczy Betty zawsze robi ładnie, więc <laughs> będzie ładnie. Słuchajcie, Filip mi teraz mówi, bo on jest tak zestresowany, ale on jest zestresowany, że w sensie nagrywaniem. Nie zdjęciami, a nagrywaniem, ale on się chce pokazać i już chce to wszystko. To też było ustalane już od miesięcy tak naprawdę, kiedy to zrobimy. I tak już nas parę osób widziało i tak spotkało i jak po zdjęciu w ogóle, żeby nie było. Ja go nie zmuszam. Powiedz, że cię nie zmuszam.
Nie zmuszam. <laughs>
<laughs> Nie zmuszam go! No, nie, ale naprawdę go nie zmuszam.
Ona mnie nie zmusza. <laughs>
Powiedziałam, Filip, jeżeli nie chcesz naprawdę, nie musimy cię pokazywać. Ale on powiedział, że nie, że on chce być pokazany i w ogóle. Ja cię nie zmuszam, prawda?
Prawda?
<laughs> Nie, on teraz to specjalnie, ale nie zmuszam go ani...
Nikt mnie do niczego nie zmusza.
Jedziemy na sesję! Boże, będzie piękna sesja. Dobra, słuchaj, no proszę się ze mnie nie śmiać. Słuchajcie, dojechaliśmy do Eweliny i jesteśmy w studiu.
Ja się nie śmieję.
Słuchajcie, patrzcie, tutaj jest jedno tło, Mikołaje. Tutaj masz stroje dla dorosłych, tak?
Tak.
Bo Ewelina ma te stroje dla dorosłych, dla dzieciaków. Ma tu pięknie rozłożony puch, choineczkę, wszystko. Także my sobie na pewno świąteczne zdjęcie zrobimy. I robimy znowu tył.
Czekaj, jeszcze wiesz co, tam kilka.
Tak, czy nie trzymałam ręki.
Dobra, mam to.
Słuchajcie, robimy teraz futerkową.
Co teraz?
Już zrobiliśmy futerkową tak naprawdę.
No, tylko
Poka go, pokażemy na szybko gołe foty. Tylko tak na szybko. Ale to są ładne, ale to jest w ogóle tylko jedna poza, słuchajcie. Tych póz było bardzo dużo. Ale dalej nie zdradzamy. Dalej będzie na moim Instagramie i na Eweliny Instagramie. Także, także tam wchodzicie, a...
Okej. Nic nie pokazujemy.
Y, tak, a teraz co robimy? Robimy z Filipem chyba w końcu, co? Czas odsłonić kartę, czy nie?
Tak.
<laughs> Jaki speszony! Jaki speszony, a jeszcze nic nie pokazał.
Słuchaj, mrugnij dwa razy, jeżeli cię do tego zmuszam. <laughs>
<laughs> O matko! On już jak wysiadł z samochodu, to był przerażony.
Ale on chce się pokazać sam z siebie.
Tak, nikt mnie nie przymusza do pokazania się.
No, bo ty mnie tak, tak dużo jak tego.
A to, że się stresuje, to ci powiem jak każdy facet na zdjęciach.
Czas odsłonić kartę i pokażę wam mojego chłopa, który skradł mi serce i trzyma do teraz. Dobra.
Weź nogę na nogę sobie załóż. O właśnie. O, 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 o. O to mi chodziło. I weź teraz spójrz na aparat. Na mnie nie patrz, bo zawału dostaniesz w nocy, spać nie będziesz mogła. Dobra, mamy.
Mamy i co? I robimy już, już, już razem, ostatnią.
Następne.
Więc ja już się przebieram.
Jak ostatnio, jak ja tu widziałam coś cekinowego jeszcze.
No, ale to wziąłam w razie czego.
No to w razie czego trzeba zrobić zdjęcie w niej, jak już jesteś.
Słuchajcie, Ewelina jest szalona, ona by zrobiła zrobić zdjęcia wszystkiemu. Ja? To ja tutaj, z tej.
Tak.
I tak noga do góry.
Ty z tej. Weź jej e, Tamtą rękę na y, plecy, no, na biodra.
Włosy całe do tyłu.
No.
Ja ci włosy już poprawię.
No.
Ty tu. Tamtą schowaj za jego ramię. Wyżej, wyżej, wyżej. O, tak. Noga ta do góry. O.
<laughs> Utrzymasz się na jednej nodze?
Nie masz wyboru.
Ej, słuchaj, a ty jesteś cwaniaczek taki już? No trzymaj mnie.
Ty się na nią patrz, nie? Żeby nie było, żeby...
A ja się nie patrzę na ciebie, bo ja się nie patrzę na ciebie.
A nie. A nie mogę tak? Z profilu? Do przodu? <laughs> Ale mam się śmiać, czy mam co?
No, uśmiechnij się do mnie. A ja w balecie trzymam nogę.
Może włosy ułożę, czy nie?
Ale co ty masz dobrze ułożone?
Czekaj, bo ty masz wszystkie włosy na choince. Łańcuch zrobiłaś z włosów. Dobra, to teraz zbliżę.
Mogę zobaczyć?
Pokaż.
O nie, ja muszę z drugiej strony stanąć. Od drugiej strony.
No ja...
Ja muszę być z tej strony.
Czyli ja teraz tak muszę tak.
A kostki mam mieć odsunięte, czy raczej ten? Mogę...
Odsłonięte, Boże.
Widzicie?
Odsunięte?
Model, model się znalazł.
Mogę tak?
A co ty rekla- reklamujesz, co?
No naprawdę model. Ty masz ją przytulić, a nie ręce w kieszeni trzymać.
Przytul mnie z miłości teraz. Jaką czujesz do mnie miłość?
To ci będę musiał tu wywrócić.
Patrz, patrz, patrz.
<laughs> To zrób tak.
O, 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 dobre, to było dobre.
No ale to musisz ty trzymać.
Ale gdzie mam ręce trzymać?
Nogę mi trzymaj.
Tu?
O, to jest super. Czekaj, zrobię wam jeszcze zbliżenie takie.
Ale jakie ładne!
Nie, dobra, z drugiej strony jednak, ja zapomniałem o tej linii
Coś tam. Dobra, patrz. Ja
No ładnie,
włosów.
pierdzielę.
Filip, ładnie.
Ale patrz, nie, jest dobrze? Dobra, to nie dyskutuję.
Jak chcecie, ja mogę, ja mogę tu siedzieć, nie? Mi to nam wiecie.
Dobra, no to spoko, jak jest dobrze, to jest okej, nie? Mogę tak.
O, właśnie, może prosto jakoś.
Czyli.
Co ty mi za...
Czekaj, czekaj, tak.
A co?
O.
Filip! Co?
Ja jestem modelem, tylko wiesz, ukryty
No, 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 no,
No on jest, o, on jest ukryty, on po prostu się nie ujawnia.
model.
Nie, i teraz zaczyna pokazywać różki. O, super. O, o, o.
Też ładne. O, te ładne.
Bardzo, bardzo ładnie.
Te bokiem były najładniejsze z tą nogą.
<clears throat> Obrobię wszystkie i sobie wybierajcie.
Tak o?
No, mamy wszystko.
No to teraz przebieraj się w sukienkę i tutaj...
No nie, bo słuchajcie, Ewelina...
Tak! Nie, bo ja, ja nie przeżyję, że nie wszystkie, nie wszystko zrobiliśmy.
Ewelina dojrzała, że wzięłam jeszcze taką sukienkę. Ona musi we wszystkim. Czekajcie, ja wam pokażę ładnie kamerę, żebyście mieli podgląd ładniejszy.
Trzymaj tak i ona ci położy.
Ewe...
Dziwnie się czuję z tobą.
Ewelina, zobacz, czy tak mam siedzieć, czy ja mam...
O, no, no, no.
A tą bombkę dobrze trzymam?
Jak można źle trzymać bombkę?
No nie mogę pod kątem. Czy tak?
Kochanie, trzymasz dobrze bombkę.
O, tak jak ona, no, w ten sposób.
To chwila.
I patrzcie, patrzcie tam.
Tylko weź ten...
I się uśmiechnij.
Może się wyprostuję, co?
No.
No, może tak. Ty dobry jest. I teraz może jakoś z tyłu za nim stań? Tak jakoś, wiesz.
A ja dalej z bombką?
Możesz ją wyrzucić też.
<laughs>
Możesz ją wyrzucić, będzie zawsze coś innego.
Mimika twarzy jest ok?
Tak? Jest okej.
Ale ja wyglądam, jakbym miał garba.
No Filip, dobrze, to dobrze wygląda.
Zobaczysz obrobione zdjęcia, to zupełnie inaczej wygląda niż na małym ekraniku surowe zdjęcie.
Przecież Ewe, Ewelina ci powiedziała, że ona już dzisiaj będzie obrabiała, bo ona już nie wytrzyma.
No jasne, no raczej. Nie, z, z każdej pozy chociaż jedną muszę zrobić.
Ty, czy wiesz, jak, wiesz, jak to wygląda teraz? Przychodził pan do podstawówki i zdjęcie klasowe i tak kazał się wyprostować.
No, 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 ci powiem.
O, ładne! A, romanty mój romantyku!
Może ja wyjdę. <laughs> Bardzo ładne. Jeszcze jakieś chcecie?
Nie, już, już.
Okej.
Już starczy. Jakaś agencja może się do mnie odezwać później ten.
No na pewno.
<laughs>
Wystawię zdjęcia, już się od razu rzucą.
Słuchajcie, oczywiście Instagram i Facebook Ewelinki macie w opisie, podpięty jako pierwszy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w Malborku, byliśmy jeszcze w Elblągu, musiałam nagrać współpracę. I słuchajcie, zrobiłam nam kolację. To jest normalne, że robię nam kolację, prawda? Nie no, akurat tak się złożyło, że zrobiłam kolację. Filip powiedział, że idzie spać, jest wymęczony i że bycie influencerem jest bardzo ciężkie, tak? Że jest <laughs> bardzo wyczerpujące. Słuchajcie, ja sobie położę telefon na toaletkę i jeszcze z wami chwilę pogadam. Otóż mamy temat taki, Boże, jak piękny jest ten makijaż, nie chciałabym go zmywać. Temat do obrobienia jest taki, kalendarzy adwentowych. Słuchajcie, nie mam kalendarzy adwentowych, nie wiem, czy nie pojechać jutro do Gdańska i sobie kupić Sephory. Chyba Sephorę weźmiemy w tym roku i nie wiem co jeszcze. Dajcie znać w komentarzu, jakie kalendarze w tym roku są fajne. A co? No my zaraz tutaj już idziemy spać, ale tak naprawdę Filip jako Filip się nie pokazał tak bliżej, także czy pokazałbyś się bliżej nam? To masz żonobijkę. Ukradł mojemu tacie koszulkę. No dobra, to ubierzesz się i się pokażesz, tak?
No, zjem i się ubiorę.
Dobra. Jesteś już gotowy, żeby zrobić wejście?
Poczekaj.
A no dobra, no poczekam. Ale teraz to wiesz, że to widać, że wszyscy widzą.
Siemanko.
Także słuchajcie, tak wygląda aktualna miłość mojego życia. Nie wiem, czy na zawsze, czy nie. Tak wygląda miłość mojego życia. Love you so much. I słuchajcie, miłość mojego życia jutro jedzie na studia. I w...
Mogę się już rozebrać?
Weź, bo ludzie pomyślą, że ja ci rozkazuję ci.
Ja nie zostałem zmuszony.
Słuchajcie, i Filip jutro jedzie na studia do Gdańska i wraca w niedzielę. Także mamy rozłąkę dwa dni, kochanie.
Nie wiem, jak ja to przeżyję.
Ta, ty taki jesteś cwany, jak jest kamera, bo tak to mówisz, że masz odbierać FaceTime, masz to, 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 a kamera jest odpalona, to on, wiecie, to jest, jest taki... Uh, uh, uh. Byłam u właśnie u Beaty, która malowała, ona też robi zabiegi różne i ona mówiła, że to mam napuchniętą tak twarz inaczej, od tej wody właśnie, że to może być woda w organizmie, no bo naprawdę ja trzymałam się teraz tak restrykcyjnej diety, a przytyłam i to jest nienormalne. A on jutro jedzie do Gdańska na osiemnastą i się nie będziemy widzieć.
Idę po wodę.
O Jezu, pierwszy raz nie muszę zasłaniać!
Nie.
Bo tak to zawsze, słuchajcie, na live'ach, jak on przychodził, to musiałam robić tak, musiałam robić tak i wiecie, tak zasłaniać wszystko. A teraz nie muszę. Plan jest taki, że Filipa tutaj pokój też będziemy ozdabiać. W ogóle Filipa pokój jest zmieniony całkowicie, on tak nie wyglądał.
O.
On jest zmieniony, jego pokój wyglądał zupełnie inaczej i on został zmieniony, odkąd pojawiłam się w jego życiu. It's me. Na pewno wam zrobię room tour, będziemy go dekorować ten pokój na święta i tak dalej, i tak dalej. Filip oczywiście nie ma nic do powiedzenia, prawda kochanie?
Do niczego nie zostaję zmuszony.
Prawda, że nie masz nic przeciwko, żebym udekorowała pokój nasz tutaj?
Nie mam nic przeciwko.
Się śmieję. No, także musimy uzupełnić kalendarze adwentowe. No i oczywiście dekoracje i tak dalej będą w następnych vlogmasach, także co? Czekajcie na efekty sesji. Znaczy efekty sesji, jak wy już ten odcinek oglądacie, to są na moim Instagramie. Instagram Kinia Wiczynska. Zapraszam was bardzo serdecznie. Bardzo mi jest szkoda zmywać tego makijażu i nie chciałabym go zmywać. Chciałabym w nim zostać. Co w tej sytuacji mam zrobić? Jest w ogóle osiemnasta, mi się chce już tak spać, naprawdę. Masakrycznie, a miałem teraz masakryczne noce. Ale dobra, już nie będę o tym gadać. Ten chrapek dzisiaj śpisz w salonie.
Nie.
Śpisz w salonie, Filip.
Nie śpię.
Śpisz.
Nie, śpię w łóżeczku z moją ukochaną.
O. A jak co, jak będę chrapać?
To wtedy co? Pozycja bezpieczna. Już opanowałem, jak się ciebie ustawia, żeś nie chrapała. Jak ty chrapiesz, trzeba wziąć poduszeczkę.
No.
Ty leżysz na tym boku. Jak chrapiesz, to trzeba wziąć tak, że, tak poduszkę, żeś tak miała ją. Że tak ręka tak i wtedy nie oddychasz.
Co ty gadasz?
Nie, nie, nie chrapiesz.
Filip! Cwaniaczku, nie oddychasz, nie oddychasz.
Nie.
Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Nie robimy powtórki tego, bo to trochę słabo, że, że nie oddychasz.
To jest wszystko na wizji.
Jest live.
Tak, to jest it's, it's life. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Tak wygląda nasz pierwszy vlogmas. Widzimy się już jutro. Buziak. Pa, pa.
Sub, dzwon i like.
Dokładnie. Pa.
<laughs>